Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Kto czyta, żyje podwójnie w kolejnej recenzji. Wydawnictwo Stara Szkoła coraz bardziej się rozkręca i wydaje coraz więcej powieści, co mnie niezwykle cieszy. I dzisiaj mam okazję i przyjemność recenzować dla Was kolejną powieść we współpracy z tym wydawnictwem. Kolejną powieść Michala Viewegha, którego już być może znacie, a na pewno możecie go znać z mojego kanału, ponieważ kiedyś recenzowałem jego powieść Ekożona. Dzisiaj powracam z niejako kontynuacją tej historii pod tytułem Ekomąż i w dodatku jest to mój pierwszy w tym roku patronat medialny, więc z przyjemnością zapraszam Was do obejrzenia recenzji. Recenzja Ekożony, tak jak wspomniałem, jest na moim kanale, ale przyznam Wam się szczerze, że dzisiaj próbowałem ją obejrzeć, żeby sobie przypomnieć, i nie wytrzymałem dłużej niż pół minuty. Nie jestem w stanie oglądać siebie sprzed ponad 2 lat. To jest ponad moje siły. Ale jeżeli jesteście wytrwali i nie będzie Was denerwował przede wszystkim koszmarny dźwięk w tamtym wideo, to zapraszam. Możecie sobie obejrzeć tamtą recenzję i przypomnieć. Natomiast dla tych, którzy książki nie czytali, króciutko opowiem, jaką sytuację zastajemy w Ekomężu, bo jest to kontynuacja Ekożony. Na samym początku mamy dobrze nam już znane małżeństwo Hedviki i Mojmira, znanego czeskiego pisarza. Mają dwójkę dzieci, a wraz z nimi mieszka ciągle Doula. Kobieta tajemnicza, akuszerka, która miała pomóc Hedwice w czasie ciąży i połogu, ale jakoś tak się zadomowiła i została na dłużej. Jak być może pamiętają ci, którzy czytali Ekożonę, pod jej to wpływem właśnie Hedwika tak bardzo się zmieniła, otworzyła, stała się feministką, kobietą znacznie bardziej zdecydowaną, otwartą. No, generalnie małżeństwo Hedwiki i Mojmira nie przypomina już w niczym tego klasycznego, bardzo konserwatywnego, tradycyjnego małżeństwa. Po kilku latach takiego stanu rzeczy powracamy do tego małżeństwa właśnie w Ekomężu, który właściwie w całości poświęcony jest postaci Mojmira, a historię opowiada tym razem właśnie Doula.
To ona jest autorką tej historii i to z jej perspektywy poznajemy wszystkie wydarzenia. Wszystko zaczyna się od tego, że Mojmirowi przydarza się pewien wypadek, a mianowicie pęka mu aorta. Mojmir jest już na skraju życia i śmierci, ale no właśnie, co się dzieje? Więcej wam nie zdradzę, bo to prowadzi do bardzo wielu, wbrew pozorom, zabawnych i znamiennych wydarzeń, które stanowią punkt wyjścia do tej historii. Historii przede wszystkim niezwykle ironicznej i sarkastycznej, opowiedzianej z ogromnym humorem, chociaż przede wszystkim znajdziemy tutaj czarny humor i trzeba mieć naprawdę dużo dystansu po pierwsze do siebie, po drugie do swoich i cudzych poglądów, żeby odebrać tę książkę z uśmiechem. Ale rzeczywiście, jeżeli czujecie, że macie w sobie ten dystans, że umiecie patrzeć z dystansu na świat i na innych ludzi i przede wszystkim na siebie, to mogę zagwarantować, że Ekomąż na pewno Wam się spodoba. Ta historia, tak jak sama jej narratorka, pełna jest sarkazmu i ironii, to już powiedziałem, ale przede wszystkim wyśmiewa bezlitośnie wszystko i wszystkich. Wszystko to, co znamy, wszystkie modele, wszystkie stereotypy, schemat tradycyjnej, konserwatywnej rodziny, wszystko bezlitośnie zostaje tutaj wyśmiane, ale z ogromną dozą humoru i rzeczywiście książka jest przezabawna, moim zdaniem znacznie zabawniejsza niż Ekożona. A najśmieszniejsze w tym wszystkim jest obserwowanie tego biednego Mojmira, któremu dostaje się najbardziej, a który pod wpływem tego wszystkiego, co się z nim dzieje, przechodzi bardzo zaskakującą przemianę. Myślę, że dzieje się z nim coś, czego byśmy wcale nie oczekiwali, dlatego nie chcę nic więcej mówić, żeby pozwolić Wam odkryć, co też takiego zmieni się właściwie w głównym bohaterze tej historii. Chociaż głównych bohaterów mamy tutaj kilkoro, bo i Doula, i Mojmir, i sama Hedwiga, chociaż tutaj troszeczkę schodzi na drugi plan, też stanowi integralną część tej historii. Obserwowanie tego, co się dzieje z Mojmirem, jest największą przyjemnością i też najbardziej daje nam do myślenia. Bo jeszcze jedna rzecz, którą chcę i muszę pochwalić, to to, że w Ekomężu znalazłem coś, czego w Ekożonie troszeczkę mi zabrakło, to znaczy drugie dno tej historii. Ekożona rzeczywiście była zabawna, była śmieszna, Przyjemnie się ją czytało i jakoś tam skłaniała do refleksji, ale jednak czegoś mi tam zabrakło. Ona nie do końca do mnie przemówiła, natomiast Ekomąż, uważam, jest świetnym dopełnieniem tamtej historii. Dalsze wydarzenia przedstawione w tej powieści bardzo dobrze uzupełniają Ekożonę, a przy tym zdecydowanie bardziej ta część skłoniła mnie właśnie do refleksji, do przemyślenia, co tak naprawdę jest ważne, do przemyślenia, jak pewne wydarzenia i ludzie wpływają na nas i nasze decyzje, czasem świadomie, czasem nieświadomie. Generalnie bardzo doceniam to, że Ekomąż jest satyrą tak naprawdę na życie każdego z nas i każdy jakoś się w tej książce odnajdzie. Nieważne, czy sam doświadcza tego, co bohaterów spotyka, czy obserwuje to gdzieś wokół siebie. Te problemy, które przedstawione są w powieści, dotyczą każdej rodziny i każdego z nas we współczesnym świecie, moim zdaniem. I tak to właśnie z przytupem weszliśmy w 2018 rok, jeśli chodzi o czeską literaturę. Z samego początku byłem troszeczkę sceptycznie nastawiony, bo często dopisywanie kontynuacji do bestsellerów nie kończy się najlepiej, ale tym razem Michal Viewegh bardzo dobrze wybrnął z zadania, które sobie postawił, i mamy kolejną naprawdę bardzo, bardzo dobrą powieść, nawet moim zdaniem lepszą niż Ekożona, tak jak mówię. Myślę, że tę książkę możecie też czytać niezależnie od Ekożony. Mogłoby powstać drobne zamieszanie, kim jest narratorka, która opowiada całą historię, ale skoro już teraz wiecie to z mojej recenzji, myślę, że spokojnie możecie po tę książkę sięgnąć, nie czytając poprzedniej, a jest to o tyle ważne, że jeden egzemplarz mam dla Was. Jako że jest to właśnie mój medialny patronat, wydawnictwo Stara Szkoła chce Wam również podarować jeden egzemplarz. Dlatego, jeśli macie ochotę, zgłoście się w komentarzach. Tym razem zrobimy sobie losowanie i za tydzień wylosuję jedną osobę, do której pofrunie Ekomąż. Mam nadzieję, że lektura będzie równie satysfakcjonująca jak dla mnie. Jeśli chodzi o recenzję, to byłoby dzisiaj ode mnie tyle. Bardzo Was przepraszam, że ostatnimi dniami znowu rzadziej jestem w internecie i tutaj na kanale, i na mediach. Niestety sesja, którą zaczynam pojutrze, zżarła cały mój czas w styczniu.
Niezwykle intensywne dni to są dla mnie, ale mam nadzieję, że w ciągu najbliższego tygodnia, dwóch coś tam uda mi się dla Was nagrać. Na pewno pojawi się podsumowanie miesiąca, chociaż niespecjalnie będzie co podsumowywać, jak sądzę, bo czytelniczo słabo ten styczeń się dla mnie zaczął. No ale na pewno to dla Was nagram, ale mam jeszcze w zanadrzu przeczytane książki, które czekają na recenzję, tylko po prostu nie mam kiedy ich nagrać. Niemniej, jak tylko mi się uda, na pewno dam Wam znać, także śledźcie Facebooka i Instagrama, bo tam wszystkie informacje pojawiają się na bieżąco. Zachęcam Was również do zajrzenia do księgarni czytam.pl, bo tam trwa teraz bardzo fajna zimowa promocja w ten weekend. Wszystkie szczegóły również są na moim Facebooku, więc tam możecie zajrzeć, jeżeli jesteście ciekawi. I tym razem to już naprawdę tyle. Pamiętajcie o konkursie, zajrzyjcie na Facebooka, Instagrama, lubimy czytać i Goodreads, tam cały czas na Was czekam. Pamiętajcie, że kto czyta, żyje podwójnie i do usłyszenia już niebawem. Trzymajcie się. Cześć.